Marzec. W Polsce jeszcze jest śnieg, a ja wsiadam w samolot do Warszawy i lecę prosto do Malagi. Cel? Rozpocząć sezon motocyklowy razem z LoveForRide. Na miejscu czekała na nas willa w środku Andaluzji. Przepiękny widok, podgrzewany basen i jacuzzi. No ciężko było się nie rozleniwić, ale nie po to tu przylecieliśmy. Codziennie inne trasy i codziennie inny motocykl. Dosłownie. Mój faworyt Desert X, agresywny, ale mega przyjemny w prowadzeniu. No i XR, totalny przecinak. Trasy były mega, od technicznych serpentyn po długie, otwarte przeloty. Każdy dzień inny, każdy lepszy od poprzedniego. No i wiadomo, nie byłbym sobą, gdybym czegoś nie przetestował bardziej niż trzeba. No i GS 1250, trochę za dużo było w zakręcie i zaliczony szlif. Ale luz, motocykl przeżył, ja przeżyłem, tylko ego lekko poturbowane. To była petarda na otwarcie sezonu. Pogoda idealna, nie za gorąco, nie za zimno. Miejscówka kozak, motocykle wybór jak na Tinderze, a wspomnienia bez ceny. Lepszego rozpoczęcia sezonu nie mogłem sobie wyobrazić. Dzięki LoveForRide. I wiecie co? Chyba muszę tu wrócić wczesną zimą, by zamknąć sezon z przytupem.